Witajcie moi na hajs jebalni w drugim odcinku z G T A. Yy, jak mogliście zauważyć, zapomniałem zapisać <laughs> z poprzedniego odcinka i wyjebało nam namiot, ognisko i tego naszego typka, który tu z nami był. Ale teraz już przynajmniej wiem większość rzeczy, jak się ogarnia. Typu tworzenie niektórych itemów. Teraz tu się schodzi tak, żeby się nie zjebać. O, dobra. Dostałem informację w komentarzach, za które bardzo dziękuję pewnej osobie, kurwa. Lecimy. Survivors Nearby, więc możemy po- pójść. Kurwa mać, co on odpierdala? Można iść. Oh, hello, it's me. A do ciebie strzelać nie będę na razie. Na mapie widać teraz, że do nas jedzie tutaj... Jak oni się nazywali? O, pojazd gangu. Tak jak wam właśnie wcześniej mówiłem w wcześniejszym odcinku, oni próbują nas po prostu zajebać. Delikatnie powiedziawszy. Czemu tu nie ma żadnych zombiaków? O, są. O! Na parkingu są samochody działające. Weźmiemy jakiś... No, bym se wziął Mustanga, no ale... Potrzebuję <clears throat> pięciodrzwiowy. Dobra, jest git. Jeszcze otwarty, kurwa. Jezu, zaraz mnie chuj strzeli z tym kurwa G P S-em. Z drogi. Lecimy. Na ręcznym, kurwa. I teraz tu. No i tu powinni być. Mam nadzieję, że nie będzie ich za dużo. Siema. Uuu, ty idziesz ze mną. <laughs> Czemu zawsze takie baby mają kuźwa bronie? Ty chodź tu, pojebało cię? No chodź tu, dzbanie. Dobra, jest git. Co się odpierdala? Ty jesteś ze mną. Ona tam skoczyła na dół? Czy co się tu odjebało? Kurwa, się przestraszyłem. Dobra, lutujemy. Trzeba lutować, bo teraz przynajmniej już wiem, jak się tworzy itemy. <laughs> Dobra, czy została nasza trójka? To chociaż ładna jesteś? Ja pierdolę. Łazić.
Wydaje mi się, że najlepiej dzisiaj będzie osiedlić. To gdzieś tu może. Coś takiego by było najlepiej. Dobra, jedziemy tu sobie zobaczyć. Albo najpierw jedziemy tu. Po drodze mam jeszcze jeden sklep. No się chujowo jeździ w pierwszej osobie. Chociaż nie jest tak źle. Bywało gorzej. Będzie trzeba znaleźć jakieś takie w miarę ogrodzone miejsce, do którego nie trzeba będzie jakoś dużo uwagi. Jakby to powiedzieć. O, o kurwa. Dużo poświęcać uwagi, żeby po prostu jakieś barykady najwyżej zrobić. Bo tak też jest taka opcja. Będzie można też się potem przejechać do bazy wojskowej, bo czemu by nie, może tam coś ciekawego będzie. Jakby był taki czołg czy coś, o kurwa, panie. Chociaż wątpię szczerze. Znając moje szczęście, to tam będzie chuj w kawie, a nie czołg. Skręcaj, chłopie. Ja pie... Przestań strzelać, kurwa, bo ja myślę, że to do nas strzelają. O ty, aż skąd wy się tu wzięliście? Z drogi. No, co za debile. O, ale to jest brzydko. I tu mamy sklepik. Ten sklepik można operdolić. Mogę sobie kupić? A nie. Dobra, wbijamy do sklepu. Lutujemy. Aha, mogę sobie skorzystać z bankomatu. Kurwa, spierdalaj. Shut your morda, tu mogę sobie stąd wziąć? A jak to rozwalę? U. Hajs. Może się kiedyś przyda. O, tu ciemno. Ja pierdolę. No. Daleko jest zrzut? Czy niedaleko? Dobra, lecimy po zrzut. Po zrzut, a po drodze może nam się uda znaleźć jakieś... Ku... Giń. Po drodze może uda nam się znaleźć jakieś fajne schronienie. Cześć, Drago. Zamknij łeb, baba. Jep. Kurwa, zabrakło mi miejsca na dysku. Musiałem zmienić. Ale teraz raczej już nie powinno, skoro jest dwa terabajty. To przez najbliższy czas powinno wytrzymać. Pięknie się zapowiada ten odcinek. Jeszcze kurwa nie tu pojechałem. Pizdu. O! Kurwa, beton mi wyrósł.
Ja pierdolę, jestem serio taki jakiś upośledzony czy inny chuj. Jedź, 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 jedź. Nie gadaj, że utknę tutaj. Ja pierdolę, jak jestem głupi. Chwila. Sorry! Kurwa. Lecimy na frajerów. Mam nadzieję, że to będzie z bronią. Albo w sumie itemki też się przydadzą. Jeden chuj, co to będzie. Ważne, żeby nie zginąć. Najgorsze jest to, że jak dostanę, to mogę od razu paść na cycki. Gdzie ty masz ten łeb? Dobra, chyba wszyscy. Wszyscy? Jest git, kurwa, zajebiście. Itemy, kurwa. Dobra, może być. Lepszy ryc niż chuj. Plecy, kurwa. Jak ja ją zjeba. Go do samochodu. Teraz znajdzie, znajdź, znaleźć sobie jakąś miejscówkę. Będzie trudne wyzwanie. Znowu kolejny? Kurwa. Dobra, to jeszcze jedno co zrobimy. Wypierda... Co się odpierdala? Nie, nie wyobrażam sobie tego na V R-ze robić. Ja bym się zżygał. Pierdolę jechać przez ulicę. Jadymy, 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 jadymy. Kurwa. Serio? Co to za gówniany samochód, że on nie może podjechać, kurwa, pod taką górkę. Ja bym Oplem podjechał. No zaraz mnie chuj strzeli.
Thank you.
Jeszcze jeden tu gdzieś jest. Kurwa, co za zjebany jest samochód. O, super. Jeszcze więcej powiadomień, kurwa. Już się bałem, że mi grę wyjebało.
Dobra, zostawcie ich. Zostawcie ich, kurwa. Weź się, bo ty kurwa. Właź do środka, kurwa. Oćmuny. No właź! Ja pierdolę. Wiecie co? Ja tak będę jeździł, pierdolę. Z pierwszej osoby jeździć, się zżygać można. Teraz szukanie miejsca, gdzie by można było się rozstawić. Uuu, pierdolę. O panie. Proszę, bądź sprawny. Sorry, laska. Kurwa, no nie ten przycisk, ja pierdolę. Uff. Nie mogę cię przejechać? Mogę. Daj dropa. Ale ją wyjebało. No dropnij coś. No ona jest niezniszczalna. Dobra, zdechła. Idę szybko sprawdzić. Dawaj dropa. Dzięki. O, luto mogę cię. Nie, see you. Dobra, jesteśmy teraz one na one. Ale mam zajebisty samochód. No to tym jak nie pojedziemy pod jakąś górkę, to to już będzie kurwa dramat. Dwie osie skrętne. Jolo. Hmm. A tutaj? Tak wejść sobie tu do środeczka. Kurwa, ty jak zajebiście może tu być. Maybe, maybe, maybe. Tylko teraz z której strony? Planowałem, żeby tu w jakimś z tych pokoi się, za, jakby to powiedzieć, zadomowić. Tylko problem jest na tym, na tym poziomie, że tu wszędzie można wejść. Plus i minus. To jedyne co widzę. Dobra. Chyba najpierw sklepik opierdolimy, jak tu tak zwiedzamy. Dobra. Trzeba zrobić tutaj czystkę.
Kto tak pizdę drze? Kurwa. No, suń dupę, kurwa! Ja pierdolę. Dobra, jolo. Kurwa. Szybko, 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 szybko. <laughs> O, zombie, zombie. Noc się zbliża. O! A tu? Tylko że nie mogę przechodzić przez bramki. Kurwa, muszę znaleźć to lepsze miejsce. Ale na sam początek może być chyba tu. No to nie może być, kurwa, bo tu już też se mogą wejść. Ja pierdolę. Z mnie chuj strzeli. No jeszcze gangusy przyjechały. Właź. Jezu, ty głupia cipo, właź! Pierdolę cię. No tu na początek? Może. Ważne, żeby się gdziekolwiek rozstawić na sam początek, kurwa. Jo, to będzie okej. Okay. Tu nikt nie wejdzie w taki sposób. Jeszcze te kurwy to jadą. To to tak pizdę drze. To będzie dobre sprawdzenie, czy oni to mogą biec, czy nie. Nie wiem, najpierw muszę zapisać wehicle. O. No ja wła... Kur... Zamknij pizdę, lamusie. Kurwa mać.
O! Zajebiście. O, to ja rozumiem. Zaczynamy żyć powoli. I radyjko mamy. No kurwa, czego więcej chcieć? Gdzie jest Fire Camp? Campfire się. Dobra. Craft. <laughs> I gitara. Już się naumiałem. Naumłem się. Dobra. Pięknie. Clean water mogę jeszcze sobie stworzyć, nie? Inventory. No i pięknie. Dobra, teraz trzeba to zapisać. To było F dziesięć. Zajebiście. Zapisz tylko ten samochodzik. Jezu, koni pizdę dro. Dobra, idę najpierw się przespać. A, enemies nearby. A czemu nie mogę wyjąć? Daj mi wyjąć broń. Na mapie się pokazują. Super, ale daj mi wyjąć broń. Tu jest jeszcze jeden kurwa śmieć. Ale nie wiem, gdzie on jest, dobra. O kurwa, ich tam jest aż tylu. Tam jest jeszcze jeden. Nie wiem, gdzie on jest. Idę po niego. Dobra, zapisujemy samochód.
Dobra, vehicle saved. Zajebiście. Tylko czemu ten debil z tej strony wchodzi? Ale jest dobrze, dobrze, dobra. I teraz lecimy spać. Zapiszemy. No ja pierdolę, kurwa. Bo nie pójdziemy spać. Teraz spać, proszę. Jest. Dobra. Jest zajebiście. Od razu zapiszę w taki sposób też. Dobra. Dzięki wszystkim za oglądanie. Zostawcie lajka, suba. Do następnego. Elo, Benz.
Yeah, boy!
It's late and I'm